Za chwilkę zaczynamy. Usiądźcie wygodnie, rozluźnijcie się. Wyciszmy emocje. Zawsze staram się przypomnieć, że to bardzo ważne, aby się rozluźnić, ponieważ ciało i umysł jest jednością. Niektórzy lekarze twierdzą, że umysł mieszka gdzieś w mózgu, ale nie jest to do końca prawda. Ciało i umysł jest jednością. Kiedy rozluźniasz ciało, wtedy można powiedzieć, że rozluźniasz umysł. Aktywność umysłu coraz bardziej się zmniejsza i wtedy jest dużo łatwiej wejść w stan medytacji, w stan świadomości, który nazywamy medytacją. Dlatego rozluźnijcie się. Dzisiaj mowa Dharmy będzie krótka, ponieważ mamy dużo duchowych atrakcji. Natomiast chciałem Wam przypomnieć, że mowy Dharmy słuchamy w skupieniu, a w zasadzie w otwartości umysłu, z czystym umysłem, ponieważ kiedy słuchasz kogoś i w pewnym momencie zaczynasz to obrabiać, co on mówi, analizujesz, wyciągasz konkluzję, wtedy przestajesz go słuchać, bo nie jesteś w stanie i myśleć, i słuchać naraz. Dlatego w klasztorach zen, jak mówi nauczyciel zen do mnichów, to oni słuchają jego z otwartymi umysłami, aby doszło do, do nich sto procent, bo podobno z wykładu do ludzi dociera piętnaście do trzydziestu procent z tego, co wykładowca mówi. Dlatego w klasztorach zen jest taka reguła, że mnisi podczas mowy dharmy słuchają e, swojego nauczyciela z otwartym umysłem. No i tak jak mówiłem, nie ruszają się, ponieważ każda aktywność ciała jak gdyby wzbudza e, również aktywność umysłu.
Mnisi nawet nie poruszają oczami, nie? My tu nie jesteśmy w klasztorze, ale taka wskazówka dla was, że tym więcej skorzystacie, im, im mniej podczas mowy Dharmy będziecie oceniali to, co mówię. Oczywiście <laughs> po spotkaniu, po mowie Dharmy, każdy sobie może to ocenić, powiedzieć, że e, to było głupie, nie przyjdę <laughs> nigdy więcej, nie? Ale to po spotkaniu. Chodzi o to, żeby dotarło, żeby ten przekaz się zadział. Dlatego rozluźnijmy się, wyciszmy emocje i za chwilkę startujemy. Witam Was bardzo serdecznie na spotkaniu z obecnością. Jak zwykle przypomnę, że nie jestem nauczycielem, mistrzem, guru, kaznodzieją, księdzem, niczego nie nauczam, nic nie sprzedaję, nie pomagam. Wskazuję jedynie na ciało. Kiedy go doświadczasz, pojawia się inny stan świadomości. Pojawia się spokój. Tło wszelkich wydarzeń. Spokój, który jest najwyższą formą szczęścia. Tym właśnie jest medytacja i to staram się na tych naszych spotkaniach przybliżyć. Dziś dam najlepszy wykład w historii zen o tym, czym jest medytacja.
A raczej opowiem o przekazie, który moim zdaniem jest najlepszym z przekazów, o których słyszałem, który ukazuje, czym jest medytacja. Jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat temu w naszej kulturze zachodniej ta droga zen nie była jeszcze tak popularnie znana jak dzisiaj. W zasadzie to nie była wiedza powszechna i rzadko kto wiedział cokolwiek na temat medytacji, na temat zen, na temat buddyzmu zen. I to były takie lata, kiedy no, w szczególności do Stanów Zjednoczonych z Japonii przyjeżdżali mnisi, mistrzowie zen i opowiadali o tym, czym jest medytacja, czym jest zen, czym jest buddyzm. No i pewnego dnia zgromadziło się bardzo dużo ludzi w olbrzymiej auli właśnie na taki wykład. Przyszli e, profesorowie filozofii, przyszli psycholodzy, przyszli lekarze, przyszli hipisi. <laughs> Przyszło bardzo dużo osób, bo każdy chciał się dowiedzieć, czym jest ta medytacja, czym, czym jest e, buddyzm, czym jest ten najwyższy klejnot Buddy. Więc wszyscy zgromadzili się w tej sali, sala była wypełniona po brzegi. I o umówionej godzinie pojawił się mnich, wszedł na podium, zbliżył się do mównicy, wziął oddech, rozluźnił się i stanął przed mikrofonem.
Po pięciu minutach pierwsze osoby zaczęły poruszać się na krzesłach. Po dziesięciu niektóre zaczęły wychodzić. Po dwudziestu minutach sala opustoszała. Ludzie poszli do kas i prosili o zwrot za bilety. Nie zrozumieli. Mnich nie dotarł do nich. Nie udało im się zrozumieć tego, co im przekazał, ale przekazał im. Doświadczyli tego. W momencie, kiedy mnich stanął przed mikrofonem, no na sali zapadła cisza. Nikt nic w tamtych czasach na temat zen nie wiedział. Nikt nie miał żadnych wyobrażeń. Wszyscy na samym początku byli tylko ciekawi i oddani temu, co powie mnich. Wszystkie umysły na sali zawiesiły się na chwilę. Na dwie sekundy, na pięć, dziesięć, może niektórym osobom na minutę, ale potem zaczęły pojawiać się myśli. Dlaczego on nie mówi? Dlaczego on milczy? Nie mogli tego zrozumieć i zaczęli wychodzić. A on im przecież to dał. I tu przypomina mi się, od was otrzymałem książkę o Yoshi Krishnamurtim. Nie zdążyłem jej jeszcze przeczytać, ale wertowałem ją i Przeczytałem tam taką historię, że Yuji Krishnamurti przychodzi do Ramany Maharishiego, największego z największych, i pyta się, czy możesz dać mi oświecenie? A Ramana mówi, tak, mogę ci dać, tylko czy ty potrafisz wziąć? I Yuji to wtedy skomentował, że bezczelny, jak mógł tak mi powiedzieć, arogancki typ, nie? No właśnie. Ten mnich im to dał. O medytacji nic nie można powiedzieć. Medytacji można tylko doświadczyć. I to był ten moment, kiedy w umysłach wszystkich ludzi na sali pojawiła się pustka. Tym właśnie jest medytacja i ten mnich im to przekazał. Na innym wykładzie, też w tamtych czasach, może trochę potem, jeden ze słuchaczy podniósł rękę do góry, pokazując, że chce zadać pytanie. I mistrz zen mówi, proszę, mów. I pytający mówi, ja jestem lekarzem, jestem psychiatrą, znam i Kanta, i Junga, studiowałem i psychologię. Mówisz o ego, mówisz o umyśle, ale ja w to nie wierzę, tego nauka nie potwierdza. Czy mógłbyś udowodnić w jakiś sposób, no, czy ego w ogóle istnieje? Co to jest to ego? Czym jest ten umysł? A mistrz mu na to: siadaj, kretynie! Jak można być takim debilem, żeby nie zrozumieć nic z tego, co mówię? Jesteś kompletnym idiotą. Cała sala zamarła. Mistrz zen, mistrz uważnego, spokojnego umysłu. Taką plamę dał. Ten lekarz, który się pytał, mówi: jak ty, mistrz zen, możesz mnie tak publicznie obrażać? Jak możesz mi tak ubliżać? Mistrz złożył ręce i mówi tak: bardzo gorąco cię przepraszam.
Na pewno jesteś świetnym lekarzem i na pewno bardzo pomagasz swoim pacjentom. Jesteś bardzo dobrym człowiekiem. Ja jestem starym, słabym mistrzem zen. Dostałem zlecenie, żeby przyjechać tutaj do Ameryki. Boję się latać samolotem. Boję się wystąpień publicznych. Bardzo słabo znam język angielski. Tak strasznie się denerwowałem. Boję się tych wystąpień publicznych. Nie spałem przez dwie noce, tak bardzo się denerwowałem. Bałem się tu przyjść, wejść. I w momencie, kiedy mówiłem i ty zadałeś mi to pytanie, na które nie potrafiłem znaleźć odpowiedzi, po prostu się załamałem i cały strach się ulał i zaprezentował się jako złość. Bardzo gorąco cię przepraszam. Wybacz mi. Jesteś wspaniałym człowiekiem. Na pewno to zrozumiesz. Na sali powoli emocje zaczęły się uspokajać. Lekarz, no, publicznie pochwalony, przeproszony i pochwalony, poczuł się w jakiś sposób usatysfakcjonowany. Usiadł na miejscu i mistrz mówi: tym właśnie jest ego. Tym właśnie jest umysł. Mówię kretyn i jesteś na kolanach. Chwalę cię. Mówię, że jesteś wspaniałym lekarzem, a ty kwitniesz. Jesteś jak marionetka, za której sznurki pociągam. Tym właśnie jest ego. Tym właśnie jest umysł. Medytacja to umiejętność otwierania się na te wszystkie energie, które pojawiają się i umiejętność przeżywania ich i puszczania ich wolno, nie trzymania ich. Pochwała czy nagana są tym samym. <laughs> Jeśli powiesz mistrzowi zen, że jest kretynem, debilem, to on się tylko uśmieje. Jeśli mu powiesz, słuchaj, kocham cię, ty jesteś jedynym wspaniałym mistrzem, noszę twój obrazek tutaj na sercu, on się z tego tylko uśmieje.
Ludzie, którzy, którym udało się wyzwolić z ciągot umysłu, którzy potrafią się otworzyć na to, co się pojawia, są w pewien sposób niebezpiecznymi ludźmi, bo nimi nie da się manipulować. Rząd, rządzący, osoby, które chcą w jakiś sposób osiągnąć, wpłynąć na społeczeństwo, ciągną za sznurki, których u takich ludzi, którzy się z tego wyzwolili, nie ma. Ostatnio opowiadałem taką historię i krótko ją chciałem już na koniec mowy przytoczyć, bo ona akurat pasuje nam tutaj do tego tematu o mistrzu zen i samuraju. Kiedy do mistrza zen przychodzi samuraj i zadaje mu pytanie, czym jest niebo, czym jest piekło. I mistrz zen zadaje mu podchwytliwe pytanie. Kim jesteś? Ale samuraj, pomimo tego, że wiele lat medytował, nie zrozumiał pytania i odpowiedział: jestem samurajem. Więc mistrz zen dał mu naukę i powiedział: samurajem? Jak można z takim czerwonym pijackim ryjem być samurajem? I wtedy samuraj złapał za miecz, wyciągnął miecz, a mistrz zen mówi: o, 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 tym właśnie jest piekło. A z racji tego, że samuraj wiele lat medytował, akurat w tym momencie zaskoczył. W tym momencie przyszło zrozumienie i schował miecz do pochwy. I mistrz zen powiedział: a tym właśnie jest niebo. Jeśli potrafisz być otwarty na wszystko to, co się pojawia, jeśli tego nie wypierasz, jeśli umiesz tego doświadczyć i puścić wolno, to jesteś wolny, niezależnie co się pojawia. Tym właśnie jest medytacja. Aby tego doświadczyć, zapraszam Was do wspólnej medytacji.